Panie Emilu, bardzo panu dziękujemy za udział w kampanii. Naprawdę współpracowało się z panem wspaniale, ale strasznie mnie ciekawi to, dlaczego wziął pan udział w kampanii? Dlaczego to jest dla pana ważne?
Mój udział w tym filmie wynika z wdzięczności i szacunku dla kardiologii w ogóle. Ja kardiologii zawdzięczam szalenie dużo. Byłem podopiecznym kilkakrotnie w instytucie i im zawdzięczam i dobrą opiekę, i, i, i że tak powiem, wyjście w sensie zdrowym z, te, z tej opresji. Także bardzo, bardzo wiele zawdzięczam kardiologii i niech będzie to mój malutki wkład jako szacunek dla kardiologii i moje dziękczynienia.
Dziękujemy panu bardzo. Na pewno pana udział w kampanii zachęci wiele osób, dla których ta metoda leczenia zastawki aortalnej jest bardzo ważna i dzięki panu i panu udziałowi o tym będą mogli się dowiedzieć. Bardzo dziękujemy.